Siemandero wszystkim, z tej strony Maga, zapraszam was na mój program z kodem promocyjnym oczywiście, który macie w lewym rogu. Wpisujcie Maga, dwie małpy, jeżeli nie jesteście robotami oczywiście. Daję pięć procent do każdej wpłaty, dwa złote dla nowych, a na pewno będą, będziecie nowi, bo dopiero zaczynam, więc lecimy. Balans mamy dwa tysiące trzysta, nie mały. sto trzydzieści kulek, trochę złota. W ogóle jest Christmas Time mm, event, jeszcze dwadzieścia sześć dni, super. Polecimy sobie po jednej skrzynce, potwieramy każdą. Zobaczymy, co poleci. Zaczniemy od naj-, najtańszej. O, takiego Husmana, fajnie. Ja trafiłem we wcześniejszym evencie. Może tym razem poleci. Ok, lecimy z tym lightem. Nawet nie pamiętam, ile on kosztował, ale coś koło czterech złotych. Ok, P dwieście pięćdziesiąt. O, proszę, cztery dwadzieścia siedem. A ile on kosztowała? Czekajcie, sprawdzimy. trzy dziewięćdziesiąt pięć, proszę, proficik na dzień dobry. Okej, super. Dobra, lecimy teraz z fireworkiem. Mam nadzieję, że poleci taki śledzik, taki śledzik do patrzenia. Ale powiem wam, że no fajnie to wygląda. W ogóle grafika fajna jest z tego eventu. Mam nadzieję, że i nam pyknie. Proszę państwa, będzie... O, chyba będzie lipa. A nie, siedem pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć kuleczek jeszcze. A cztery czterdzieści groszy straty. Niedużo, ale spoko, okej. Lecimy z następną. Next is Rudolfik. Same akacze, proszę państwa. Tu w ogóle też pykłem dzisiaj, tylko niedawno właśnie. Akaczyka. I super, no siedemnaście siedemdziesiąt osiem. Niedrogo. Można pyknąć naprawdę fajny, fajny ski. O kurde, szkoda, że nie ten kałaszek. Ten kałaszek był fa- piętnaście, siedemnaście. No to trochę takie dwa złote straty. Okej, dobra, polecimy teraz z elfem. Może te droższe będą bardziej dla nas. Tu proszę, same kałaszki. Tu kolega trafił. Tu koski też jakiś koleżanka, jakiś gość. Taki <laughs> butterfly by był fajny. W ogóle jeszcze nigdy nie dropnąłem. Butterfly w ogóle nie miałem w ekwipunku. Więc okej, okay, będzie dobry stan. Nie, ciulowy stan, bo widać po olufie, że jest zły stan. No piętnaście złotych straty. Okej, nie ma co zwlekać. Lecimy z giftem, bo chcę na battle jeszcze wejść. Bo w battlach może być... O proszę, kałaszek, szkie-, szkieletony, trzy, później jeszcze rękawiczki, tu chłopaki dropnęli jacyś, albo dziewczyny, trzeba sprawdzić, przyjacie. O, Soul i Gleba, proszę. Chłopaki dropnęli. Dobra, lecimy, nie ma co czekać. Czas najwyższy.
B y, no, lorka, lorka, siedemset pięćdziesiąt klocków. Nie. Ile to kosztowało? osiem dych, a dwadzieścia pięć tylko dałem, ale, ale lipa. To te najtańsze najlepiej dawały. No. To za cztery i za siedem. Okej. Ciul z nimi. Lecimy, lecimy na batelki. O, ale tu są kozaki. Po dziewięć tysięcy, dwa tysiące. Mamy balans, ale nie, nie ryzykujemy, bo no nie, nie ma, nie ma sensu na początek. Dobra, lecimy tą za trzydzieści trzy pięćdziesiąt osiem. Z jakimś Brian Hellcase kropka com. Zobaczymy. Może nam pyknie. Lecimy pierwsze lighty, cztery skrzynki. Okej, nowy skinek. Okej. Nie, żebym coś mówił, ale dycha w plecy. I to samo. Chyba będzie coś słabo to. Tu będzie cztery złote. Ile to kosztuje? dwa złote? Przedtem kosztowało cztery z... Ja cię. Ma, bo to Butterscare, okej. Złoty. No i chyba będzie przegrana. Chyba że Rudolf odda... Będzie, będzie, będzie? Nie. trzy złote. trzy złote różnicy. Kolega sobie przygarnął trzy dyszki z bitwy za trzydzieści trzy. Znaczy przygarnął sześćdziesiąt, ale właśnie mu zwróciło się, druga skrzynka mu się zwróciła. Okej, dobra. Lecimy z następną bitwą. Nie ma co, co czekać, bo póki są ludzie. Lecimy. Dobra. Następna będzie za grubszą gotówę. I to bardzo grubą. Mamy pierwsze P dziewięćdziesiąt poleciały. Później bizonek. Mam nadzieję, że poleci lepiej. Złotówka różnicy. No, szału nie ma. Okej. Tu mamy emeczkę. O, dwa złote już. dwa pięćdziesiąt. Okej. Glocze. Okej. A nie, to jest ta sama cena. Hmm. Czyli dwa złote różnicy jeszcze. Okej, gloczek ten sam. Dwie dyszki. Co to jest? Field Millwall. Okej. Znowu to samo, ale akacz jest... No nie, nie. Ale gościowi kulki lecą normalnie. Okej, jesteśmy na prowadzeniu. Dyszka do przodu. Tu kuleczki proszę. Super.
O, okej, gościu już ma. Ta, to już pewnie przegraliśmy. Teraz pyknie mu, bo jak już jemu teraz... O, no nie. No nie. <gasps> Nie no, zarąbiście. Trzy stówy ze stu siedemdziesięciu. Nie, lecimy następną bitwę. Nie ma, nie lecimy następną bitwę za dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że w tej będzie lepiej. No, przegrywamy. Mm. Dwie M-ki nam wleciały. Koledze wleciały dwa małe i kolega szybciej wygrał niż my. No ale dużego profitu też nie ma, bo z dwudziestu pięciu czterdzieści jeden tylko złotych, więc szału nie ma. Dobra, i ostatnia bitwa na dobranoc, można powiedzieć. Miejmy nadzieję, że no jedną wygraliśmy, drugą przegraliśmy. Lecimy teraz z kolegą, z jakimś jednorożcem i koledze pyknęło pięknie. Bardzo pięknie. Okej, mamy awkę. No nie, super. Może go dogonimy, ale nie, jeszcze jedna skrzynka, to będzie lipa. No nie, co tu się stanęło? No nie, a mówiłem, że chciałem tego szkieletona wygrać. No nie wierzę, trzy kafle z dwustu. Ja pierdyk, nie. Nie, już nie bierzemy bitwy, nie, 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 nie ma, nie ma sensu. Kod promocyjny, naprawdę. Ja, maga, dwie małpy. On kurde daje pięć procent do każdej wpłaty. Tylko za każdym razem musicie wpisywać. I dwa złote dla nowych użytkowników. No nie. Co tu się stanęło? W której to skrzynce było? Ja nawet nie spojrzałem, która, jaka to była skrzynka. W Rudolfie? Kurde. Tu był ten akacz, co ja trafiłem. Okej, tu jest w Elfie. Elfie będzie. Nie, nie w Elfie. W czym to jest? No to by jedynie tylko było w gifcie. Ma... O jest, pan Dziocha. Ale czemu siedem godzin temu? Coś, coś źle pokazuje chyba. Tu ma to jest cztery godziny. Proszę, kurde, dzisiaj trzy kosy poleciały. Te same kosy. Nie no, zajebiście w trzecim miejscu. Super. Nie, polecam, naprawdę. Dobra, to nara.